Cześć, witam. Właśnie pierwszy raz palę z tym regulatorem ciągu kominowego RCR, który zamontowałem wczoraj. Jest 7:07. Tak mniej więcej z godzinę temu rozpaliłem. O, może 6:15 była, jak rozpaliłem. Bufor był wychłodzony do samego końca, bo na górze było chyba 32 albo 33 stopnie. Doły, no to tak jak widać, poniżej 30. Z tego względu, że jak wczoraj montowałem w dzień ten regulator, to później uszczelniałem to tym silikonem wysokotemperaturowym, a tam trzeba minimum 12 godzin, aby on sobie dobrze dosechł. No i minęło w sumie chyba 16 czy nawet 20 godzin od tego czasu. Sprawdziłem, on już jest twardy i po tej niecałej godzinie, oczywiście mieszkanie też się wychłodziło do 20 stopni w tej chwili. Po tej niecałej godzinie jest już 48 na górze bufora. Na grzejnik jest podawane ponad 37 stopni, już są ciepłe, sprawdzałem przed chwilą. I teraz co z regulatorem? Minęła godzina od rozpalenia. Na kotle jest 74 stopnie, 72, 4 mniej więcej. Temperatura spalin 180. I jak pracuje regulator? <clears throat> W sumie to pracuje nieustannie, można powiedzieć. Nie wiem nawet, czy jest wietrznie dzisiaj, ale wydaje mi się, że pewnie jest. Ogólnie ostatni tydzień był tutaj u mnie dosyć wietrzny. I widać właśnie, jak on to wyciąga. To jest przy ustawieniu 25 na tej skali. Nie wiem jeszcze, czy dobrze, no ale tak od tego zacząłem. Tej 25.
Na początku, jak rozpaliłem godzinę temu, to on się tutaj prawie nic nie podnosił. Z tym, że teraz już po godzinie, jak się chyba odrobinę komin wygrzał, o, widać, jakie są podmuchy wiatru, jak się to podciśnienie zmienia. Przy tym mocniejszym zaciągnięciu, jak on uchyla tą klapę całkowicie. Wiadomo, temperatura spalin będzie niższa, bo regulator jest zamontowany. Pokażę to z dalsza. Przed termometrem i na termometr trafiają już chłodniejsze spaliny dzięki temu schłodzeniu tutaj, więc ta temperatura spalin tutaj siłą rzeczy będzie niższa. Gdybym teraz ten regulator przestawił na wyższą wartość, czyli te mam 25, 30 bądź 35, to temperatura spalin na pewno by wzrosła, bo on by się już tutaj nie otwierał, nie dodawałby tego powietrza, nie zmniejszał tego podciśnienia i na pewno by wzrosła. Gdybym go zmniejszył, załóżmy na 20, 15 lub 10, on pewnie byłby otwarty cały czas. Ta temperatura tutaj by spadła do 150, myślę. Ale to jeszcze sobie później sprawdzimy. O, zobaczcie, ile czasu on jest wychylony, czyli jak duży jest ten ciąg kominowy tutaj, u mnie przynajmniej. 180 stopni. Ok, i tak zostawiamy. Przyjdę tutaj, jest godzina od rozpalenia, przyjdę tutaj za jakieś pół godziny. Jeszcze raz nagram. Sprawdzimy, jak tam temperatury dalej wyglądają. No, minęło ponad pół godziny. Teraz prawie pali się już.
2 godziny teraz ruszyłem. Temperatura 190 stopni. No, regulator cały czas pracuje. Wychyla się to mniej, to więcej, ale cały czas. Czekamy do drugiego podłożenia. Witam po krótkiej przerwie. Mija właściwie 2,5 godziny od rozpalenia. Mieszkanie cały czas się dogrzewa, tam brakuje dosłownie jeszcze chyba pół stopnia do 21,5. Także bufor jedynie co górę złapał, na razie 70, ponad 71 stopni. Środek i dół stoją. No ale to nie o tym. Minęło 2,5 godziny i sprawdzimy sobie, jak tam z wsadem. Pewnie nie ma już nic. No właśnie. Została taka warstwa fajnego żaru. Więc przygotowałem tutaj już kolejny wsad. I na ten żar to rzucamy do pełna. Pomyślę, że tyle trzeba będzie. Ze względu na to, że to wszystko było prawie rozładowane do zera. O, tak, nie do samego końca może, ale tyle powinno wystarczyć. I teraz co tu się dzieje? Tutaj na razie temperatura bardzo spadła, no ale to tak powiedzmy chwilowo. Tego żaru już tam było niedawno, niedużo. Jak się podkłada, ono zawsze spadało. Co tutaj? Regulator jest praktycznie cały czas otwarty. Skorygowałem trochę to ustawienie. Po konsultacjach też z Sylwestrem.
na wartość. Zaczynam tam 25, to tak po prostu ustawiłem jak było. O, czy tam było tak ustawione? Od tego nie ruszałem chyba. Ustawiłem to na 18, no oczywiście plus minus 18, bo tu nie ma takiej wartości, no ale pomiędzy 15 a 20. Powiedzmy, że to jest 18. Przy tej wartości 18 regulator jest praktycznie non-stop otwarty. Jakieś 2-3 cm. 2 cm przynajmniej to jest cały czas, a takie są wahnięcia przy jakichś tam podmuchach wiatru. Czyli wychodzi z tego, że ciąg kominowy jest duży. Za duży. No tu już sobie temperatura rośnie. Osiągnęła delikatnie ponad 150. I teraz skąd wziąłem to 18? Tutaj Sylwester mi podpowiedział, zresztą nawet w jego filmiku kiedyś widziałem, jakoś mi wypadło to z głowy, że w instrukcji jest taka tabela i rzeczywiście u mnie ta tabela jest też, tylko przeoczyłem tą linię o maksymalnym ciągu komina wyrażoną w paskalach i milibarach. I mój kocioł DC18S ma 18 łamane na 0,18, czyli 18 paskali bądź 0,18 milibarów. I stąd takie ustawienie. Tutaj jest ta skala wyrażona też w tych milibarach, przepraszam, w paskalach od 10 do 305. Więc ustawiam te 18 i na takim ustawieniu zalecanym przez producenta będę na razie jechał. Te większe kotły, z tego co tutaj patrzę, im większy kocioł ma tą większą wartość, czyli te 25 jak miałem ustawione, to było za dużo. Bo tutaj 25 to się zaczynają kotły <clears throat> od 30 w górę. Więc nawet no 30 ma największy kocioł, 75. Więc DC18S, ciąg kominowy 18 paskali. Ja tego ciągu nigdy nie mierzyłem, czy kominiarz nie mierzył tego. Sam też nie miałem takiego urządzenia, żeby to zmierzyć. I teraz wychodzi na to, że ten ciąg kominowy był za duży. No jest za duży. I widać tutaj, o ile jest redukowany przez ten regulator przy wartości 18.
Więc tak co do tej temperatury. <clears throat> Tak jak wczoraj tłumaczyłem, zamontowałem sobie ten regulator przed termometrem. Tylko z tego względu, że za termometrem nie za bardzo mam miejsce na to. Tak, tutaj jest rura od już ogrzewania, idzie na pion, na parter właściwie zasilanie. Z tej strony jest ta wyczystka i teraz gdybym miał to zamontować po tej stronie za termometrem, to ta opaska musiałaby być zaciśnięta na tej wyczystce. Raz, że dobrze by to pewnie nie trzymało, bo nie dochodzi do rury, tylko by to było odsunięte od rury. Drugi raz, że przy każdym otwarciu tej wyczystki, próbie wyczyszczenia bądź sprawdzenia, co tam się dzieje, trzeba by było to wszystko rozpinać. Więc zamontowałem to tutaj. Jedyną opcją na to, żeby to montować za tym termometrem, byłoby kupienie dłuższego czopucha. No ten ma pół metra. No i tutaj jest te pół metra, bo wchodzi mi tam w ścianę kawałek jeszcze tak, żeby dostać do tej wkładu ceramicznego. Trzeba by było go odsuwać jeszcze o jakieś pewnie ze 30 cm minimum, 30 do 40 cm dłuższy powinien być ten wkład, żeby go zamontować z drugiej strony. Ale tak sobie myślę, jakie to będzie miało znaczenie do tego, czy on będzie tutaj, czy tam. Jego zadanie polega na tym, żeby to podciśnienie w kominie, ten ciąg kominowy zmniejszyć, jeżeli jest za duży. Jeżeli byłby ok, to by się chyba nie otwierał wtedy. A teraz się otwiera, więc ciąg jest za duży i za dużo z tej energii z pieca jest wyciągane. Więc myślę, że teraz spełnia swoje zadanie. Bo widzimy dokładnie, w jakim stopniu to jest otwarte. Ustawione na te fabryczne 18, tak jak trzeba. No i na razie z tego się trzymam. Więc zostawiam to tak jak jest. I zobaczymy też po zużyciu opału i tak dalej, czy to rzeczywiście ma jakieś odzwierciedlenie, czy nie.
Ok, to tyle. Pozdrawiam, cześć. Jeszcze jedno takie coś dogram, taką sekwencję. Ten regulator ma coś takiego jak tutaj blokadę, czyli można go zablokować tak, żeby nie otwierał się, nie zaciągał powietrza. I zablokowałem go jakieś z 5 minut temu. Temperatura jest 250 stopni, czyli można to traktować jako temperaturę przed <clears throat> regulatorem. Bo po otworzeniu go, no oczywiście, że on się schłodzi, rzecz jasna, no nie ma innej możliwości, jak dostaje świeże powietrze. Także i tak jak mówiłem już wczoraj, że około tych 15% udało mi się tym zawirowaczem moim amatorskim to zredukować, więc <clears throat> zostaje jakieś 250 w tej chwili, a po otwarciu, no to wiadomo, to wszystko spada, ale głównym celem tego jest właśnie obniżenie tego ciągu kominowego. <clears throat> To tyle.